W Termach Warmińskich szykują się huczne imprezy. Już dwudziestego dziewiątego i trzydziestego listopada odbędą się podwójne Andrzejki.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych gości, przygotowaliśmy dwie opcje imprezy andrzejkowej. Jedna impreza, tak zwana sucha, to będzie bal andrzejkowy w sali bankietowej, a druga impreza to andrzejkowe termy nocą z zespołem Make, czyli impreza na basenach.
To jednak nie wszystko. Termy Warmińskie przygotowują również imprezę sylwestrową, ale na takie wydarzenie trzeba zapisać się z dużym wyprzedzeniem. Uwaga, trzeba się spieszyć, bo miejsc z każdym dniem ubywa.
Tak, oferta sylwestrowa, sylwestrowego balu oraz dwóch innych opcji tego wydarzenia już jest dostępna na naszej stronie i na fanpage'u, także już pierwsze rezerwacje napływają.
Jak mówi Natalia Rybicka z Term Warmińskich, zabawa sylwestrowa trzydziestego pierwszego grudnia będzie do wyboru w trzech opcjach.
Impreza, na którą kładziemy duży nacisk, to jest ta na wodzie głównie, ponieważ nasz obiekt jest przede wszystkim wodnym obiektem, także na pewno będzie Sylwester na wodzie. W tym roku w rytmie samby z pokazem tanecznym. Będzie bal sylwestrowy w sali bankietowej z zespołem na żywo oraz Sylwester w wersji klubowej.
Szczegółowe informacje na temat imprez organizowanych na terenie Term Warmińskich znajdziecie Państwo na stronie internetowej termy warmińskie kropka p l.